Come to mommy.
<laughs> Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. O. Tam ilu ich było? Jakieś... Strasznie mało. No dobra, chcesz... Nie, shotgun już był, więc weźmiemy sobie karabin maszynowy. Który jest zresztą wart jeszcze więcej, więc tylko na plus to wyjdzie. No dobra, to wracamy robić tą misję A Train to Catch. To był taki bardzo mały przerywnik. O, jakiś zielony pistolet.
Ja chcę.
No dobra, to sobie bierz.
Nie, bez sensu.
Co bez sensu, kiepski? O, użyjemy sobie tego. A! Jaram się. <laughs> Dobra. No chodź, Pincia.
Dzień dobry, kurde, wzięłam kiepski... Znaczy, zorientowałam się, że mam kiepski bardzo pistolet.
Ale co, ten znaleziony jest lepszy?
Właśnie nie zdążyłam obejrzeć.
Okropne. Co ty teraz zrobisz?
Tam robił, to sobie zobaczę.
Dobra, chyba trzeba będzie po prostu pozabijać wszystkich, którzy się na nas nadzieją.
Ale...
Mordecai ciągle nam pomaga.
Bo chciałam, żebym pistolet miała z jakąś tam umiejętnością dodatkową, prawda?
Czyli żywioły, tak?
Tak, ale bardzo mało ma, proszę ja ciebie, naboi.
A ile?
Chyba 6.
No to 6 jak na pistolet, no to to jest w porządku.
No to jest mało.
No ale to jest pistolet, a nie jakiś karabin.
Mało! Ale ja wcześniej pistolet miałam, gdzie więcej strzelałam.
No ale to jest taki pewnie jakiś zwykły pistolet.
No nie, no z wyrzutem, wyrzutowym.
Co? Już? Lol. Ja już leżę.
Jezu, wkurzacie mnie.
A bo ty gdzieś spieprzyłaś. Jeszcze jakieś robaki są tutaj, no. Dobra, trzeba chyba podejść trochę z dala od nich.
Dasz radę sobie?
No... Nie wiem. No tutaj jeszcze jakaś tam... Kurna, te robale latają jeszcze, no.
Gdzie ty, kurde, jesteś?
A ty zginęłaś?
Nie.
Ja jestem na zewnątrz, tutaj niedaleko ciebie, no. Ale te robale jeszcze tutaj latają. Właśnie jeden do ciebie strzela.
Serio?
No, serio. W sensie jeden robal. Znaczy, może raczej nie strzela, tylko cię kąsa, chociaż on bardziej strzela. Dobra, nieważne, skomplikowana kwestia.
Chodź tu, głupku.
Dobra, idę sobie trochę dalej pozwiedzać. Dobra, jednak snajperka to jest to. A, tutaj jesteś. A, ty tutaj jesteś.
Nie, kogo mam wrażenie, że ty mówisz do siebie.
No. No, a do kogo mam mówić, co? Trzeba ciągle mówić. Właśnie nawalam się z jakimś helikopterkiem, to znaczy z... O Jezu, zaraz tutaj po prostu zginę, no.
Gdzie żeś wlazł? Na górę?
Tak. Dobra, chyba trzeba będzie go... O kurde, o kurde, jaki strzał. Podniesiesz? No tutaj nie ma żadnych wrogów nigdzie, a ktoś mnie rozwalił. Z tyłu jest.
No, od góry ci rzucę.
Dzięki. Jezu! Weź go rozwal.
Jest, dlaczego ja go nie trafiłam ani razu?
Nie mam pojęcia. Jakiś spryciarz z niego.
Ale to niemożliwe, bo on miał go na celowniku.
No chodź tutaj. Teraz go trochę trafiasz.
No tak, no ale żeby z tego.
Kurna, on czymś takim strzela, takim dość potężnym, no, co mi całą tarczę zbija za jednym razem.
Ale mamy problem z tym. No jak mieliśmy samochód, to nie było żadnego problemu z tymi latającymi.
Ja to mam wrażenie, że to on jest zbugowany albo jest jakimś bossem.
Jezu, znowu.
Podniosłeś się? Nie.
Nie. No nie, no nie wygląda na bossa. Tylko jest badass, czyli taki cięższy, że tak powiem. Ale mamy z nim problemów. Gdzie on jest?
Zaraz będzie nadlatywał.
No
Zobacz sobie na minimapie.
już się pali na szczęście. Kurna, no ciężki orzech do zgryzienia, że tak powiem.
Dobra, leci. Nawraca jest.
Dobra, powinien już paść, okej. 335, no to całkiem ostro. O Jezu, jeszcze jeden, ale tym razem to nie jest boss. Kurczę, no musimy szybko jakoś znaleźć to, co oni chcą, bo będzie masa problemów z tymi główienkami latającymi, no. Jezu. Zaraz znowu padnę, chociaż tarcza mi się całkiem szybko regeneruje, ale... No nie, oni są gorsi niż tacy normalni przeciwnicy. Kurczę, no.
Ja nie wiem, co ja mam robić.
Strzelać? Jezu, gdzie ty jesteś? Tam gdzieś daleko?
No, poszłam po ten.
O, dobra, chyba cię uratuję.
Kurde!
O Jezus Maria. Chyba nas tutaj rozwalą normalnie.
Nie no, rozwalą nas tutaj bez kitu. No ja już poległem. Dobra, odrodziłem się przy jakimś... Okej, oni tutaj ciągle są, no.
Kurde, potrzebuję naboi do rakietnicy. To raz, dwa, trzy to rozwalę, no.
A tutaj jeszcze są goście na ziemi, no. Co, zrespiło ich, czy co?
Tak. Wszystkim.
Mam nadzieję, że z tym Beres nie będziemy mieli do czynienia, tym latającym dupkiem wielkim. Fuck. Jakaś rzeźnia totalna, no.
Kurde.
Nie wiem, mam wrażenie, że powinniśmy po prostu olać te latające główienka i znaleźć to, co oni chcą, żebyśmy znaleźli. Fuck. No i już, znowu po mnie chyba będzie. Chociaż może jest nadzieja. Dobra. Ale... No nie, nie, nie. Jednak użyję swojej zdolności. No tragedia jakaś tutaj jest totalna. No faktycznie będę musiał coś poprawić, nie wiem.
A co, no odrodziłeś się z powrotem?
Nie, nie. Zdołałem nie zginąć, że tak powiem.
Dychaj. Ja mam wrażenie, że oni się odradzają, czy co?
Nie mam pojęcia.
Dobra, nawalają się między sobą nawet. Nie wiem, może po prostu zaczęli wychodzić, no a wcześniej jakoś nie wychodzili zbytnio.
Tam zaraz amunicji nie starczy.
Oby te latające główienka nie było ich więcej, chociaż no nie, no znowu jest ten Beres. Dobra, słuchaj, mam pomysł, po prostu musimy to olać, no. Idźmy tam, gdzie jest ten wskaźnik misji. Fuck.
That's Mushy Snuggle Bites Badonkadonk. She's my main squeeze. Lady's got a gut full of dynamite and a booty like.
No dobra, ty już coś zebrałaś, tak?
Tak, ale nie wiem dlaczego. A, już wiem dlaczego.
Dobra, ja też idę coś zebrać.
Got the badonkadonks? Best day ever! Bring 'em back here and I'll use them to make some fine-ass damsels who can hijack that train.
Dobra, ja ci chyba nie pomogę, słuchaj, niestety.
Dobra, jest okej.
To spieprzamy stąd, no. W cholerę jest tutaj tych gości. A ten Beras jest po prostu jakiś przekozacki, no. Nie ma co się z nimi chrzanić. No chyba już nas sobie darowali, tak mi się wydaje. No. No ty widzę, że jesteś na końcówce życia ostrej.
No.
No a dzięki twojej umiejętności specjalizacji wszyscy się leczymy. Trochę, bo trochę, ale zawsze coś.
No.
No, to było chyba najcięższa misja jak do tej pory.
No.
Super. Dobry komentarz, Paulina, tak.
Tak.
Nie masz sobie równych, słuchaj, w loży komentatorskiej.
Yeah. Wiesz, zawsze możesz na mnie liczyć.
No pewnie.
A moje, myślałam, że tutaj masz co innego.
Awesome! Just a seco. This gonna be good.
No dobra. Teraz musimy porwać pociąg Hyperiona.
Get your butt out of my workshop, man.
I got to be alone for this.
Ale jak to zrobić?
You gonna get out of my workshop, or am I gonna have to shake a bitch?
To nie wiem. To totalnie nie wiem, bo nam w ogóle znacznik żaden nie wskazuje celu.
Out of my shop, or I'll punch your butt. That's how tiny Tina, I'm a little teapot, bloody and cut.
No dobra.
Here is my handle, here is my butt.
Nie, ona nam chyba powie.
Whoops. Put a little bomb in the hot-ass damsel, blow stuff up and make people die.
Chyba.
Squishy. Squishy, squishy, squishy. Oh, damn, you looking good, ladies. Let's get to work.
No.
That's right. Twin sisters, man. Oh, take 'em. Take 'em, take 'em, take 'em, take 'em.
Jezu, czy ona jest gorsza od Claptrapa? Nie wiem. Kurczę, no chwilę, znowu trzeba się do niej tam wracać.
Za chwilę z nią pogadaj, a ja za chwilę wrócę. Okej?
Put my damsels near the choo-choo track and set 'em up!
Okej.
Good plan, great plan.
No widzę, że ma dla nas jakieś zadanie dodatkowe.
Sup, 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 sup.
Na 13 poziom.
I got a job for you. I got a job.
A jakie oczy dziwnie chodzą. <laughs> Jedno jej chodzi zupełnie od czapy. Dobra, zaakceptujemy to, bo dobrze jest sobie zbierać zadania, ale...
Sup, sup, sup. Got a very important tea party coming up, and my date is in the mix, and I am not going stag! Don't even suggest it!
No nie wiem, chyba nadal będziemy robili a Train to Catch, tak mi się wydaje.
His name is Sir Reginald Von Bartleby, illustrious cat purveyor of the fine arts. I believe his mother has forbidden him from speaking with me.
Tak, nadal zrobimy Train to Catch, tylko jakoś nie mogę zmienić na to zadanie.
You will convince her to release him.
Dobra. Potem sobie ewentualnie zrobimy zadanie, które dała nam Tina, albo w ogóle go nie zrobimy, bo jak będziemy 20 poziomu, to już nie będzie co robić zadań od nich.
Już?
Okej. No to lecimy.
Ja bym wolała pobiec.
Ja bym wolał polecieć.
A ja w sumie najlepiej pojechać.
O Jezus! Ta bomba eksplodowała. Chyba nie można obok niej.
To szkoda, że przy mnie.
Ojej, nie, nie, znowu jest ten dupek, no. Ten dupek z tymi...
Odsuń się.
Dobra, wyeliminowany. O, jest koleś z lodówką.
Mój ulubieniec.
No. Ale potężny. Ale zaraz będzie po nim.
Yeah! A nie, to nie jest lodówka, to jest tym razem maszyna do grania. <laughs> Za 209 dolców? Mam zagrać na tym? Dobra, zobaczymy. A to się chyba zawsze wygrywa pewnie. Boom. Dobra, zobaczymy jeszcze raz. Jezu, jak śmiesz do mnie strzelać. Spadaj mi stąd i ty też. Już, już. Dobra, jeszcze raz zagramy. Wisienki. Broń teraz wypadła jakaś.